Siemano kolano, tutaj Sapipar. Słuchajcie, dzisiaj wam opowiem o moim domu. To jest już mój pokój. Wygląda tak. O, tam są drzwi. Ogólnie jest taka słaba jakość.
Był na chłopak
Słuchajcie, bo wiecie, bo mam trochę źle.
To było takie
To jest, słuchajcie, sypialnia moich rodziców. Aktualnie mam osiem lat. Tak.
No i Kuba był w tej grupie.
To jest
No i wiesz, już widziałam, oni byli tacy, wiesz, pokoleni z siebie, Kuba.
moja psina bazuka. Bazuczka. Nazywam. To jest taki no, dzienny kibelek.
No i Kuba miał z nim
Słuchajcie, to jest biuro mojego taty. Coś tak słaba jakość, ale będę nagrywał już niedługo cztery K lub pięć K.
Na, wiesz, na, na ilość yy, wątków kolek, ale to normalne.
Słuchajcie, to jest mój dom. No to jest, no nie mój, tylko moich rodziców. Ja mieszkam z nimi. To jest mój pokój. Przepraszam za syf. Delikatny.
Wiesz co, wyszłam
No słuchajcie, mam mój dom.
nie? Chyba ja czuję, że najbardziej to
Jezus.
już nawet nie ze mną, tylko z tobą.
To jest mój drugi kibelek. Kibelek. Słuchajcie, no co? No to jest korytarz. Co ja mam mówić? Hmm. No wiecie, znam Wojana, Paliona i Ptysia i znam całe Wojanowice i Palionowo, więc tego się nie martwicie.
Starała się znam się na
Też jakie te, no, kiedyś będę miał sklep, koncerty. Tak myślę, bo postaram się, żeby tak było, ale to kiedyś, bo na razie mam osiem lat. <laughs> Więc teraz, no.
Znam się też najbardziej.
Teraz to przejdziemy, słuchajcie, do tej rzeczy. To jest mój dom. Trochę się wstydzę reagować. Jestem, słuchajcie, nowym youtuberem. Jestem nowym youtuberem. Nazywam się Sapipar. No, to już zrobię sobie zdjęcie, wiecie, tak. Tego kanału, nazwę ten kanał. Będzie to Sapipar, Sapipar Games, Sapipar Games Plus. Jakie będę miał kanały. Będą to...
Nie wiem, ale to takie świry były, że mi po nocach na Messengerze, nie?
A Jezu. Trz, trzy kanały.
Nie miałam
Jest sorry, jeszcze takie przybliżenie jest. Elo. No. Może kiedyś pokażę wam część mnie. Znaczy, no, jestem tro-, no trochę tam jestem duży, nie?
A,
No, tak sobie chudzę.
też sobie potrafię pisać, uczyć się pewnym sposobem o tych, o tych rzeczach.
Wiecie, nie chcę się pokazać w lustrze. No, słuchajcie, nagrałam tutaj pada mojej mamy.
A y, sama doszłam do jakichś tam szkoleń i dziewczyny w wielu przypadkach nie wiedziały, o czym gadają.
Znaczy, nie to, że nie wiedziały, o czym gadają, ale nie do końca szczegółowo zapoznały się z informacjami.
Dobra, nie, nie będę pokazywał mojej twarzy. Yy, nie będę.
Bo na przykład jeżeli
Słuchajcie, no i tak wygląda mój dom, co mam tu pokazywać.
nie
<laughs> No i co? Pa, pa! Pa, pa, też będę miał mikrofon do montowania głosu i tak dalej. Wszystko, wszystko ogarnę. Więc pa, pa.